Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Domena, a przed Wami trzeci odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Przyspieszymy sobie troszkę, żeby nam się simowie pobudzili. Oczywiście nasza główna bohaterka Danuta jest w ciąży, ale jeszcze do urodzenia dziecka trochę czasu. Fajnie, że udało nam się ostatnio kupić krówkę i lamę, trochę więcej kur, więc na pewno będziemy mieli trochę więcej obowiązków, co w sumie wyjdzie nam na plus, bo na razie się troszkę nudziliśmy. Ale zaraz coś z tym zrobimy. Dobra, 5 rano, 6 właściwie. Możemy wstawać. O, kury też już się obudziło o 6. Rozrzucimy karmę nawet 2 razy. Bierzemy jajka. I chciałabym posprzątać kurnik. No, to jedna rzecz już będzie zrobiona. Ty, moja droga, też już wstaniesz. Czy my mamy coś na śniadanie? Jajka na toście. Pewnie bardzo będą smaczne, takie prosto z lodówki, ale coś trzeba zjeść. Pogoda nam się dzisiaj nie udała, ale to nic.
Anermalu, Wifa Guasarfine.
No jaki jest cel? No mamy zwierzątka, wszystko tutaj jest właściwie ogarnięte. Znaczy no, trzeba się będzie tutaj zająć krówką i lamą. Możesz iść jeszcze zebrać miód, mi się wydaje. 3 jajka, niestety żadne nie jest z możliwością wyklucia, więc wrzucamy tutaj. O, i tutaj mamy jeszcze... Ojej, pszczoły go zaatakowały. No cóż. Możemy zasiać jeszcze arbuza, bo kupiliśmy troszkę więcej poletek. Także możesz zasiać arbuza i myślę, że przyjdziesz sobie na śniadanie. Tak jest. A ty, moja droga, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś trochę pomogła w gospodarstwie, bo i tak nie mamy za dużo jeszcze roboty. Przy dzieciakach też na razie nic się nie dzieje, więc myślę, że nasz Jan pójdzie na ryby. Jak już się naje oczywiście. A Danuta sobie tutaj na spokojnie wszystko ładnie ogarnie. Bawi mnie, że oni chodzą tak w tej piżamie <laughs> do łazienki. No ale niestety, takie są zasady.
Dobra. Czy go wykąpać teraz, czy go wykąpać później? Może później. Tylko niech sobie zje jeszcze najpierw, zanim pójdzie i... No, a Danuta jest już gotowa, także tak. Możesz posprzątać oborę. Karma jest, więc możesz <laughs> narzekać na kiepski humor. Chciałabym właśnie wyczyść i wydój. I tutaj dalej zrobimy to samo, czyli wyczyść i ostrzyż, a potem posprzątaj oborę. Będziemy mieli jeszcze trochę nawozu. Nie, nie masz nawozu? Jak to? To jak ty posprzątałeś kurnik, że nie masz nawozu? A, okej. Nie wiedziałam nawet, że tak można. No dobrze. Kończysz jeść. Pójdziesz sobie na ryby. Szkoda tylko, że te ryby, że ten staw, gdzie możemy łowić, jest tak daleko, ale to nic. Będziesz wędrować, proszę bardzo. A jak chodzi o Danutę, dobrze ją nazywam? Tak. No to Danuta wybiera się do pracy. <laughs> Kura chce się bić. Właśnie, nazwijmy ją. Nie, nie będzie dziobek. Bo to jest kura. Kura może się nazywać dzióbka, jak już. A czemu by nie? Brązowa kura. Amelia, bardzo ładnie. Czarna kura. Też Amelia? Nie. Może być Cornelia. Podobnie. Uroczo. I kogut już jest Kurnel. O, to nawet fajnie wyszło.
Ah.
Nazwiemy sobie też krowę. Może być i Bella. I nazwiemy sobie lamę Tina. Proszę bardzo. Krówka jest zadowolona. Zrobimy sobie zdjęcie. Może być.
Huh. Oh, Varanoi.
No, to jeszcze dopiero pierwszy trymestr, także...
Oh. Oh, Varanoi.
No i tak, podlewać nie ma co. Ale możesz sobie opryskać przeciwko owadom. Do odchwaszczania nie mamy nic. No, to tyle. Jak ci idzie łowienie? O, listek do nas przyszedł. Księżniczka. Na razie nam w ogóle nie idzie to łowienie.
Ogólnie to chciałabym robić tak, że na przykład będziemy się wybierać w soboty na targ do miasteczka. Miasteczka.
Oh, Samul.
No wiecie, o co chodzi, na targ. I tam będziemy sprzedawać nasze rzeczy. Bo wtedy też jest lepsza cena i raz w tygodniu myślę, że to takie w miarę sensowne, żeby po prostu był dzień wypłaty. Ale no teraz nie mają za bardzo pieniędzy, więc wydaje mi się, że możemy sobie nawet w miarę na bieżąco jechać.
Huh.
Ty tutaj miałaś coś do zrobienia. Dostarcz tuzin białych jajek właścicielowi sklepu. No jeszcze chyba nie mamy tuzina. Porcję jedzenia.
Uh-huh.
To nie jest problem. I różę strażnikowi stworzeń. Właśnie. A ja byłam taka sprytna, że ja tą różę zasadziłam przed domem. Tutaj jest stokrotka, tutaj jest róża. Więc do strażnika stworzeń to my się i tak udamy dopiero później. Dopiero później, kiedy te róże nam urosną. Zrobiłam to dlatego, że róże są drogie.
Oh, Nashaya.
I co to szkodzi, żebyśmy po prostu sobie je zasadzili i jedną z naszych domowych róż wręczyli dopiero wtedy. Pięknie. Co? Mamy mleko?
Sebine.
O, mleka mamy. Ojoj.
Weba?
<laughs> Coś mi się wydaje, że jednak nie będziemy mieli wełny dzisiaj. No przykro mi bardzo. Ile mamy tych jajek? Bo jak będziemy mieć 12, to... Nie, 7. A, to jeszcze czas. Jeszcze czas. Roślinki będą ogarnięte, będziesz mogła się spokojnie wykąpać. Pokaż, jak ci idą te ryby. Mamy gumisiowego gupika i tuńczyka.
Oh.
O! Ja myślałam, że coś będzie. Jakbyś coś złowił, to bym miała ładne zdjęcie na miniaturkę. Ładnie jest tutaj.
Ah.
Ładniutko. Właśnie. Może to sobie zrobimy na miniaturkę. A co?
Oh, oh.
Bardzo urocza okolica.
Cuckoo. E.
Tak? I to też będzie. Dobra, porobiłam już zdjęcia. Teraz możemy się skupić na zarabianiu.
Mm-hmm.
No nie, no to mi się wydaje, że jednak będziemy mieli fajne pieniądze w tym wszystkim. Zobaczymy, czy później nie zrobimy sobie prania, bo w sumie jeszcze nie mamy dużo rzeczy, ale trochę nam będzie śmierdziało prawdopodobnie w koszu.
Chyba że się mylę. I co? No nie, jednak nie śmierdzi. No i dobra. To pranie jeszcze może zaczekać. Ale częściej to ty nie musisz łowić. Skup się. O, kura do nas przyszła. Ja to bym chciała jednak zrobić zagrodę, żeby te kurki nam tak nie biegały po całym mieście. No. Po całym mieście, po całej tutaj okolicy. Ale na zagrodę potrzebujemy pieniędzy. Szkoda, że nie udało się lamy. To jest sprzątniemy. Nie udało nam się niestety lamy ostrzyc. Mielibyśmy trochę wełny, ale co zrobić. Pogoda taka brzydka, a ja mu każę łowić ryby w deszczu. A co tam? Mamy drugą rybę. Znaczy drugą, kolejną. Drugą taką samą. Tuńczyk. No nie jest tak źle. A zobaczmy w ogóle, bo skoro teraz mamy mleko. Z mlekiem jest taka fajna sprawa, że można z niego robić rzeczy. Konkretnie ser można z niego robić. Ale mamy tutaj ser jeszcze kupiony w sklepie, więc nie ma co na razie kombinować z serem. Mamy chleb, trochę mleka, trochę cukru. No niewiele my tego tutaj mamy, ale cóż. Chciałabym coś ugotować, ale wydaje mi się, że nie ma potrzeby. A czy możemy coś ugotować? O! Możemy zrobić dżem jabłkowy. Zróbmy dżem jabłkowy. I zróbmy grzyby w słoiku. Tak z nudów. Tak po prostu. Niech coś się dzieje. Trochę szkoda tego cukru do dżemu, ale mamy jabłka. Trochę sobie poćwiczę gotowanie. Kapitan Ościk, ościoryba.
Ah. Uh-huh.
Nie jest za wiele warta. Myślałam, że będzie warta więcej.
Fleam.
Jak tam pogoda? Myślę, że tak... Aha, chciałam mówić, że do 12 sobie powędkuję, a to już jest prawie... Dobra, chodź się wykąpać w takim razie i może później sobie pojedziemy do miasta jednak sprzedać te wszystkie rzeczy. A ona już jest głodna. Chciałabym też zrobić w przyszłości albo taką piwniczkę i po prostu w tej piwniczce coś tam sobie urządzić i trzymać jakieś przetwory na przykład. Na przykład zapasową wannę też można by było tam trzymać, bo potem przy większej ilości dzieci to będzie problem. Albo półeczki tutaj sobie porozkładać i te dżemiki, te różne konfitury mogłyby sobie leżeć ładnie na półeczkach. Myślę, że to też jest dobry pomysł.
Ah.
Ha.
No, całkiem fajnie.
Oh.
<laughs> To był zły pomysł.
Ah.
No. Ile mamy tych słoików? 2, 3. To nie jest dużo, ale... No i właśnie chciałabym tutaj półeczkę. Ale to może...
Ah.
Nie pamiętam, czy można na stole stolarskim zrobić półkę drewnianą, taką zwykłą.
Oh. Ah. Ah.
Jakby można było, to może Janek mógłby zrobić. Właśnie. Patrzyłam ostatnio, ile kosztuje stół stolarski i stwierdziłam, że dużo. <laughs> Więc zobaczymy, jak nam teraz pójdzie tutaj z zarabianiem na rybkach. No niestety nie mamy nic do zebrania, prawda? Grzyby są. To chodź zebrać jeszcze grzyby. No właśnie. A to jeszcze będziesz ten wekować. I można by było...
Ah.
Na przykład grzyby możemy sprzedać, umówmy się. Grzybki rosną nam bardzo ładnie. A tu reszta mogłaby sobie zostać.
Down.
Jeszcze sprzedalibyśmy tą obręcz. No jest trochę rzeczy do sprzedania. Ale słoików to my nie będziemy. Właśnie ile kosztują? 21. To taki słoik. Jeden za grzybka. O, czekajcie. Może to jest pomysł? Nie, nie, nie. Ja chciałam wekowanie. Grzyby w słoiku. Do zrobienia 3 słoików grzybów wykorzystałam tylko jednego grzyba. Jeden grzybek wartuje 1 simoleon. 3 słoiki. 3 słoiki wartują 62 simoleony. Czy to nie jest pomysł na biznes? Czy to nie jest pomysł na biznes? A ile kosztuje? O, mamy tu jeszcze jakiś groszek, mamy rzeczy. Czekajcie, bo się troszkę zamieszałam. Ile kosztuje jabłko? Kosztuje 3. Cukier kosztuje 8. Dobra, to jest 11. A 3 dżemy w słoiku kosztują 27. To dżemów jabłkowych się nie opłaca robić. Te rzeczy możemy sobie chyba sprzedać w sumie wszystkie. Ale w takim wypadku to ja tu sobie zostawię troszkę grzybków. I ciku. Chodź coś zjeść i wtedy pojedziemy, bo... Już nie pamiętam, czy można sprzedawać ryby na targu. Wydaje mi się, że ryb nie można sprzedawać. Ale tak dla pewności to wszystko tam przerzucę. Ty jeszcze głodny nie jesteś. Chodź się ogrzej. Przerzucimy wszystko tutaj do Danuty. Ona się pójdzie targować. Tak. Część ryb możemy też sobie zostawić oczywiście w domu, w lodówce, żebyśmy mogli sobie coś tutaj ugotować z tego.
Idź potem do łazienki, ona sobie zje i będziemy się wybierać w miasto. To jest bardzo dobry pomysł. Będę robiła marynowane grzybki i je sprzedawała. Jak nie w sklepie, to tutaj, bo nie zawsze można sprzedać wszystko w tym sklepiku. Ale może grzyby akurat będzie można. Zjadłaś? To jedziemy. A on się zdenerwował, bardzo nerwowy jest. Ale to o to chodziło. Żeby jakaś negatywna cecha chociaż była, prawda? Dobra. To zacznij od tego, że pójdziesz się trochę potargować. Targuj się.
Sharad.
A ty możesz sobie porozmawiać z ludźmi, poznaj trochę osób. My tu załatwimy interesy.
Serpino Fini?
Nie, no cóż.
Gremix. Yanabi.
A, udało się! Okej.
Hongaloy.
Myślałam, że się tak krzywiła, że nie, że się nie uda.
Vapin Slash? Imbuya Cloyam. Heaven.
Okej. Groszek zielony, proszę bardzo. Grzybki sobie sprzeda... A można sprzedawać grzyby w słoiku. I to jeszcze po lepszej cenie. No to ja już wiem, co będziemy robić w następnym odcinku. Otworzymy produkcję grzybków marynowanych. Nawóz myślę, że też sprzedamy. I ryby też można. To też możemy, to też możemy. To wszystkie ryby sprzedamy, skoro tak? No.
Me.
Słuchajcie, 600 simolonów, pięknie. Zawstydziłeś się? Ojoj, no dobra. Czy ty flirtowałeś z Joffreyem, z Landgrabem? Jak ty tak mogłeś? Jak do tego w ogóle mogło dojść? Przecież on był zły. Czemu im poszły serduszka na minusie, jak on nawet nie był w nastroju do flirtów? Rany. Chodź tu na przeprosiny, zostań z żoną najlepszymi przyjaciółmi. Bo ja po prostu nie wiem.
Hey.
Ah, Yipsum.
Zaproponuj jej masaż.
Oh, Warig Yabara.
Więc zajmij się wędkarstwem.
Oh.
Nutch Darfi.
Effie.
Obejmij ją czule.
Ah.
Musisz to odpracować, chłopie.
Narg.
Ale to jest strasznie dziwne, bo przecież on jest jeszcze wierny.
Penosa. Mashka Garua. Huh?
Chyba że to on do niego flirtował.
We Daba.
Okej. Mogło tak
Garnoush.
Tiru.
być.
Arpagroi.
Pochwal szczerze.
Sibuna Torbal Farbe.
Lissarak.
Dobra, możesz się przywitać?
Harshin.
Ah, Wavine.
Dobrze.
Ah, Ephedroy Yambara.
Me. Hey.
A może... O, tutaj możemy pójść. Chodź teraz ty się potargować. Kupimy sobie może jakieś nasionka, jakieś takie konkretne roślinki, które są nam potrzebne.
Ah.
Nisoda.
Tak by było miło.
Ah, Wuchi Fiji.
A my sobie porozmawiamy.
Yakalau Dunba.
And Fabi.
Rugi Payun.
Gamerish Briehe.
I entuzjazmu się przyrodą.
A Croots. Tevene Elfris?
Idź, idź, idź. Proszę, idź.
Bolo Bide.
No.
Gorba.
Ah, Vadish.
Wyglądasz na przyjazną duszę, gdyby naszła cię ochota, żeby podać komuś pomocną dłoń, to paru ważnych okolicznych mieszkańców często szuka wsparcia. No tak.
Sufa Panim.
Ah, Neeb.
I jak? Uda nam się?
Sweb?
Neeb, Shufla.
Oh.
<laughs> Oczywiście, że nie. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest w takim razie.
Cliff Mipashu?
Yeah, three of a Neeb.
Ah.
Awokado niekoniecznie. Trochę szkoda nam kasy na takie roślinki drogie. Cytryna. Chyba nie ten klimat. Czekogoda. Weźmy jedną czekogodę. Będziemy mogli robić torty czekoladowe na przykład. Dalia, dynia w słoiku, dniowy przysmak, dżemy tutaj są. No właśnie. Fasolkę szparagową mamy. Flirtówka. Jakaś ciekawa jagoda. Groszek zielony, chyba, nie pamiętam, czy mamy groszek, czy fasolkę. Dobre pytanie. Jabłka mamy. Malinę bym chciała. Marchewkę na pewno mamy. Nasiona to jadłu. Nie, tutaj są te duże rośliny. A możemy sobie kupić te duże rośliny. Po jednym. Na następny sezon, że tak powiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze grzyby. Gdzie są grzyby? Hej, Kicia. Przyszłaś się pokazać. Gdzieś jeszcze powinny być grzybki. Paprykę... O, pomidor, tak. Pomidor jest nam bardzo potrzebny. Z pomidorami jest strasznie duży kłopot. Ciężko jest je znaleźć w ogóle gdzieś na świecie tak dziko rosnące. Znalazłam.
Ikuni.
Ciężko jest znaleźć dziko rosnące pomidory.
Ba? Abahorn.
I to jest dość duży problem, bo pomidory są nam potrzebne chociażby do zwykłej sałatki. Do zwykłej sałatki takiej ogrodowej. Podobnie jest też z sałatą, że nie ma jakby takiej pojedynczej sałaty, która sobie gdzieś tam będzie rosła na krzaczku. No ale można, to możemy sprzedać, tak? I ta część też. Ale zwykła sałata będzie sobie rosła po prostu tak tutaj, o, więc to też nie jest jakiś duży problem. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy w ogóle. Bazylia, marchewka, pietruszka, winogrona. Zielony groszek, szpinak, papryka. Czyli nie mamy fasolki, rozumiem? No fasolki nie mamy, to nic nie szkodzi. Teraz będziemy mieć jeszcze pomidora, będziemy mieć jeszcze czekogodę i będziemy mieć jeszcze... Co to było? Malinę, tak. Zasiej. No patrzcie, chwasty nam urosły, jak nas nie było. Możesz pomóc? Wiem, że jest deszcz, ale może wtedy...
Podchwaszczaj chociaż, a potem możesz sobie pójść haftować na podstawie wzoru, napisy i maskotki, duża obręcz. Zajęło mi to całe wieki. O, tak, to śmieszne. A jutro ruszymy z produkcją grzybków w słoiku i w ten sposób się dorobimy. Teraz zobaczymy, czy stać nas na stół stolarski. Nie wydaje mi się, ale może akurat, żeby te roślinki były lepsze, to choć zachęcić je do wzrostu.
Oh, Telejin Whipsy.
Te roślinki użytkowe. No.
Ah.
Dobra, ona poszła haftować, tak? Tak.
Ah.
Później jak troszkę urosną, to będzie można z nimi rozmawiać. Jeszcze nigdy mi się nie udało wyhodować takiej wielkiej, gigantycznej rośliny. Znaczy udało mi się wyhodować dość duże, ale nie te takie naprawdę, naprawdę wielkie.
Ah.
Ale potem często robiłam właśnie z nich przetwory albo po prostu sprzedawałam i to za bardzo fajną kasę można sprzedać. Tylko trzeba o te roślinki właśnie zadbać. Bardziej niż tylko podlej, zbierz, podlej, zbierz.
Hmm. Oh, ah. Mm.
No, dobra. No właśnie, no jesteś mokra. A czy ty możesz usiąść sobie na krześle? Czy przy stole ci jest niewygodnie? Pewnie przy stole jest niewygodnie. To przydałby się tutaj taki fotel, nie? Żeby przy kominku sobie mogli siedzieć. W ogóle kanapa by się przydała, dużo rzeczy by się przydało. Ale to jeszcze przed nami. Fajne są te początki, bo to się wszystko powoli rozrasta. Można sobie wszystko poszerzać, obserwować, jak to fajnie ewoluuje. Aha, tak ogólnie wszystkie naraz zrobisz. No dobra. No a minus jest taki, że kiedy jest dwoje simów w domu, to jest i tak dość nudno. Bo jest mało obowiązków. Więc co niedługo pojawią się bobaski i wtedy się zacznie. Wtedy będzie tyle zajęć. Tak, zobaczmy sobie. A czemu tylko 420? Wydawało mi się, że mieli trochę więcej pieniędzy. Zobaczmy w takim razie ten stół stolarski. Kosztuje 750. Tak mi się wydawało, że 700. No dobra. Będziemy musieli jeszcze sobie na to zapracować. Aha, no tak, po co jeść przy stole?
Ow. Hmm.
Pięknie. A, dobra, już wiem, o co chodzi. Oni mieli więcej. Już wiem, już wiem. Mieli więcej, tylko że Danuta sobie wyhaftowała coś. Chodź, zrobisz ludziki. I to po prostu odjęło 100 simoleonów. No właśnie. 150 nawet. Okej. Słuchaj, skoro ty się nudzisz, to weź tu sprzątnij, ogrzej się później ładnie. Nie ma co wyrzucać nawet śmieci. Ale to nic. Czy Danuta skończy to dzisiaj? Raczej mało prawdopodobne. Dobra, zostaw sobie to na jutro.
Huh.
Dokończysz sobie to w kolejnym odcinku. W międzyczasie będziesz też mogła zrobić grzybki. I ja wiem, że tobie się zaraz zachce siku, więc chodź przed snem. I weź sobie może porcję sera. A to trzeba aż tak? Mhm, to schowaj porcję do wyposażenia.
<laughs> Mabish.
I co, nudzisz się? No wiem, przepraszam. O, ktoś przyszedł, to już się nie będziemy nudzić. Zabawne powitanie. Porozmawiamy sobie.
Shankina Barbamu.
Ale masz śmieszne buty.
Uh-huh.
Mm. Ah.
Wadida.
Sprawdź, jak się ma. Pochwal strój.
Sebrim.
Entuzjazmuj się ogrodnictwem.
Jarjuk. Okra.
Pasana Diola?
Rozmawiaj o miejscowych łowiskach.
Oh, Shubirao. Aflin Wadida.
O deszczu.
Yibs.
Ooh, Poshma Jensen?
I może
Freshna.
Lumpina.
pochwal mu te buty.
Ah, Dodavap.
Yambara.
No i tym właśnie tak weźmiesz sobie serek. I teraz chodź to zjeść.
Yibs.
Im. Maypick Yimbara.
Guasha? <laughs> Pepso.
Zapytaj o zawód.
Aflin Wadida.
Pochwal strój.
Vadish. Doba.
Urazap?
Huh. Mm.
Ah, Suna Nibna. Ephedra Yimbara.
Fredoy.
I szczerze mówiąc, idź sobie do domu,
Sukta.
Watuni. Sepsito.
bo my idziemy zaraz spać. No, owocny dzień. Udało się trochę zarobić, chociaż ostatecznie bilans wcale nie jest taki <laughs> tak bardzo na plus, bo w sumie zmieniło się niewiele od momentu, kiedy zaczęliśmy odcinek. Ale tak naprawdę to mamy więcej roślinek, mamy zapas kolejnych dużych roślin. Udało nam się odkryć fajny sposób na zarabianie. Także w tym odcinku to będzie tyle. Żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do kolejnych odcinków. Jeśli nie widzieliście wcześniejszych, to link oczywiście znajdziecie w opisie do całej playlisty. I co? Zapraszam Was na mojego Instagrama i na Twitcha, gdzie czasami jestem na żywo. Linki są wszystko na dole. Pa, pa!